Spróbuję przynajmniej taką odrobinkę takiego przedstawienia pokazać kolędniczego. Zapraszamy.
Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Przyszliśmy tu do was z gwiazdą, z szopką, z turoniem i z kolędami. Puśćcie kolędników, zaśpiewajcie z nami.
Pastuszkowie my ubodzy, przemarzliśmy w długiej drodze. Więc gościnny dom witamy i kolędę zaśpiewamy.
Przymierzyli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, które mamy jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Pokój tu zebranym i temu domowi. Niech was Boże Dziecię rączką błogosławi.
Bóg wam zapłać, gospodarze mili, żeście nas z kolendą pod swój dach wpuścili. Niech gwiazda betlejemska, która świeci wam od zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku. A gdy gwiazda wokół blaski rozsiewa, niech każdy z nami kolendę zaśpiewa.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Nowy rok za pasem, moi mili, więc życzenia wam składamy w tejże chwili.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, na ten nowy rok, żeby wam się rodziła kapusta i groch, by wam wszystko pasowało, by kłopotów było mało.
Obyście zawsze byli weseli, jako w niebie anieli.
Byście państwo, moi mili, cały rok w radości żyli. Niech też zdrowie będzie tęgie i pieniążków też przybędzie. Byście mieli co potrzeba, a po śmierci tam, do nieba.
Mróz trzyma, bo zima sroga, a do Betlejem daleka droga. Więc się w drogę wybierajmy, a na koniec zaśpiewajmy.
Do szopy, hej pasterze, do szopy pogan znów. Syn Boży w żłobie leży, więc zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie znów. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie znów. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy, a żebyście długo żyli, zdrowi i szczęśliwi byli na ten nowy rok, na ten nowy rok. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy, a żebyście zdrowi byli, zdrowi i szczęśliwi byli na ten nowy rok, na ten nowy rok.
Na tronie.
Pytał się Pan Jezus, jak małe dziecię,
kiedy na tym Bożym świecie, słyszy z nieba słowa: idź ty do Krakowa, hej, kolęda, kolęda. I poszedł Pan Jezus tam, gdzie Wisła płynie, obsiał całe pulsie i cały zwierzyniec. Pan z oslicikiem tańczył z lajkonikiem, hej, kolęda, kolęda. Tobie barbakanu królewskie korony i tobie pod stopy dywan zielony. Niech ci też na Nasypie nutki, hej, kolęda, kolęda. Dziwił się Pan Jezus w budowie budynku, kiedy jechał fiatem na sam środek rynku. Patrzył wokół siebie ładnie, tu jak w niebie, hej, kolęda, kolęda. Dzieci hej w stajence, żłobek mój tu leży, ale wśród wawelskich i mariackich wieży, niechaj świat się dowie, nie ma jak w Krakowie, hej, kolęda, kolęda. Niechaj świat się dowie, nie ma jak w Krakowie, hej, kolęda, kolęda. Szła kolęda w noc grudniową, pukała do drzwi i wołała, żeby ludzie do stajenki szli. Dziecko małe, malusieńkie przyszło na ten świat, a w stajence ściany cienkie i dziurawy dach. Urodziła Matka Boska synka w mroźny wieczór. Co tu robić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Co tu robić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Zatroskała się kolęda, że tu taki mróz. Trzeba prędko okryć dziecko najcieplejszą z chust. Zimno dziecku, zimno matce, obydwoje drżą. Hej, kolędo, hej, kolędo, prowadź ich w nasz dom. Urodziła Matka Boska synka w mroźny wieczór. Co tu robić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Co tu robić, co tu robić, żeby zimna nie czuł? Uśmiechnęła się kolęda, a my razem z nią. Matka Boska i Dzieciątko będą mieli dom. Wejdą Razem z tą kolędą w nasz rodzinny dom. I już nigdy, i już nigdy nie odejdą stąd. Urodziła Matka Boska Synka w nocy wieczór. Przytulimy go do serca, żeby zimna nie czuł. Przytulimy go do serca, żeby zimna nie czuł. Oj, maluszki, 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 jako rękawica. Albo jakoby, jakoby kawałeczek cycka.
Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie. Wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie.
Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leży sam jeden, sam jeden, jako palec goły.
Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Tam cukierki jadałeś, jadałeś z carnuską i miodem. Tu się tylko pożywisz, pożywisz samym tylko głodem.
Śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Śpiewajcie i grajcie mu, Dzieciątku małemu.
Tam ze w niebie spiąłeś, spiąłeś słodkie małmazyje. Tu się twoja gębusia, gębusia gorzkich łez napije.
Śpiewajcie i grajcie mu, Dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, Dzieciątku małemu.
Albo się ty, mój Panie, mój Panie, wróć do swej krainy, albo pozwól się zanieść, się zanieść do naszej chałupiny.
Śpiewajcie i grajcie mu, Dzieciątku małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, Dzieciątku małemu.
Na Kondrackiej Holi o północy, na Kondrackiej Holi o północy, przyseł se Bóg na świat, przyseł se Bóg na świat w swojej mocy. Przyseł se Bóg na świat, przyseł se Bóg na świat w swojej mocy. Wysła se ognicka znad Turnice, wysła se ognicka znad Turnice. Narodził się w polach, narodził się w polach Jezusicek. Narodził się w polach, narodził się w polach Jezusicek. Wsała się hań w żłobie przy bydlętach, wsała się hań w żłobie przy bydlętach. Tuli go w podołku, tuli go w podołku Matka Święta. Tuli go w podołku, tuli go w podołku Matka Święta. Witaj, Jezusicku, pod holami, witaj, Jezusicku, pod holami. Ôstań haw na zawsze, ôstań haw na zawsze razem z nami. Ôstań haw na zawsze, ôstań haw na zawsze razem z nami. Szczęśliwa godzina lo nos bije, szczęśliwa godzina lo nos bije. Narodził się Jezus, narodził się Jezus z nami żyje. Narodził się Jezus, narodził się Jezus, z nami żyje. Narodził się Jezus, narodził się Jezus, z nami żyje.
Dobra, chodźmy, już schodzimy, tak?